Hej, witajcie. Ja jestem na takich nieużytkach na pograniczu gdzieś ogródków działkowych. Tutaj porzucone pole jakieś obok mnie. Chciałbym wam coś pokazać. Proszę bardzo, tu na skraju takiego zagajnika rosną sobie dzikie śliweczki. Mirabelka przypuszczam, albo śliwka. Widzicie? Całe duże drzewo. Popatrzcie. O właśnie. Ja z tego oczywiście jako preper skorzystam. Z takich dzikich dobrodziejstw przyrody. Nikt tego nie zbiera. A to czyste, niepryskane. I jak to się posadziło? No kiedyś ktoś tutaj musiał jechać na rowerze, podgryzać śliweczki i wyrzucić. I wyrzucić do po prostu tam, o, tak w rów. No i po iluś tam latach niektóre z tych pestek wykiełkowały i mamy oto takie cudo. I co ja teraz zrobię? Popatrzcie, idziemy troszkę dalej. Tutaj mam dzisiaj tego przygotowane trochę więcej. No i na przykład mam takie jabłuszko. Tutaj co mam jeszcze? Trochę czereśni od kumpla. Zostawiłem. Takich brzydszych, ładniejsze zjadłem. Tu są takie jabłuszka, które już trzeba by chyba wyrzucić. Ja dzisiaj zrobię coś takiego, że zrobię partyzanckie ogrodnictwo. Tutaj parę takich dziurek wykopię. Mniej więcej. I tutaj owoc wrzucam, jak to w naturze. I trochę go tutaj przysypię. O. Przysypię tu. Przyklepię. I tutaj, proszę Państwa, tak.